Witajcie moi drodzy. Modlę się o to, aby Bóg pomógł mi wyrazić to, co On mi objawił w taki sposób, w jaki On mi to objawił. Niczego nie dodając, nie zanieczyszczając jakoś tego przekazu. Mówię, że Bóg mi to objawił, wierzę w to, że tak jest, chociaż staram się nie nadużywać tego stwierdzenia Pan mi pokazał, Pan mi powiedział, dlatego że mam złe doświadczenie z ludźmi, którzy nadużywali tego stwierdzenia, mówiąc w kółko, że Pan im coś pokazał, Pan im coś powiedział, podczas kiedy ich życie pozostawiało wiele do życzenia. A kiedy Bóg do ciebie mówi, to tak często do ciebie mówi, to nie pozostawia cię takim samym człowiekiem, dlatego że Bóg nie przemawia bez powodu. Bóg, jeśli przemawia, to w jakimś konkretnym celu i to zawsze coś w tobie zmienia. To zawsze sprawia, że zaczynasz rozkwitać w swoim wnętrzu, że miłość zaczyna się z ciebie wylewać. Dlatego, że Boży, Boży charakter to jest miłość, Boże Słowo to jest miłość. Każdy, kto choć raz doświadczył Bożego przemawiania, wie, że to jest coś, co cię odświeża, podnosi, zachęca, pokrzepia, sprawia, że rozkwitasz i chcesz się tym dzielić z innymi. Takie jest Boże Słowo, które dociera do naszego serca. Ono nigdy nie wychodzi z ust Bożych, jeśli nie wykona pracy, z którą Bóg to słowo posyła. Co jest napisane w księdze Izajasza. I kiedy wczoraj modliłem się przez dłuższy czas innymi językami, gdy skończyłem tą modlitwę, powiedziałem Bogu: Boże, ja teraz chcę słuchać. Co Ty masz mi do powiedzenia? Proszę mów, ja słucham. I kiedy siedziałem tak około dziesięć minut, przyszedł do mojego serca fragment z Ewangelii, z sceny, gdzie Jezus już po swoim zmartwychwstaniu rozmawia z Piotrem, zadaje mu pytanie, czy Piotr go miłuje. I Piotr odpowiada mu już za trzecim razem: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że ja Cię miłuję. I kiedy rozmyślałem nad tym fragmentem, nie wiedząc czemu pokazał on się mi przed oczami, zaczął ten fragment bardzo mocno dotykać mojego serca. Zacząłem czerpać z niego życie, radość, miłość z tego fragmentu. Zaczął on jakby ożywać. I w tym momencie usłyszałem w swoim sercu głos bardzo wyraźny. Jak Pan zadaje mi pytanie, jak myślisz, Dorian, dlaczego dopuściłem do tego, do tej sytuacji, aby Piotr się mnie wyparł?
I kiedy Pan zadaje ci pytanie, to wiesz, że to nie po to, aby uzyskać odpowiedź, abyś ty się czegoś nauczył. Więc ja oczekiwałem odpowiedzi w takim stanie świadomości, że Boże, pokaż mi. I wtedy Bóg otworzył mój umysł. I to było coś, co po prostu rozwaliło mnie na łopatki, sprawiło, że zacząłem płakać i mówić: Boże, naprawdę jest tak, jak Ty to pokazujesz. Dziękuję Ci za to, że mi to, to, że, że mi to pokazujesz, bo ujrzałem w tym wiele ze swoich postaw. Bóg objawił mi w tym momencie, że dopuścił do tej sytuacji, w której Piotr się go wypiera, czy też doprowadził do tej sytuacji, gdzie Piotr się go zaparł trzy razy, aby Piotr w końcu zrozumiał głębię Bożego miłosierdzia i Bożej miłości. Bo wcześniej nie posiadał tego zrozumienia, chcąc za każdym razem coś udowodnić Panu. Zauważcie, że to Piotr był tym, który uciął Malchusowi ucho, stając w obronie Pana. To on był tym, który wziął Pana na bok, zaczął go strofować, kiedy Jezus zaczął mówić o swoim ukrzyżowaniu, mówiąc do Pana: Panie, nie przyjdzie to na ciebie. Chciał udowodnić Panu w ten sposób swoją miłość. To on był tym, który dobiegł do grobu jako pierwszy, wyprzedzając Jana, kiedy dowiedział się o tym, że grób jest pusty. To on był tym, kiedy po zmartwychwstaniu Jezus ukazał się uczniom nad Morzem Galilejskim. Oni nie wiedzieli jeszcze, że to on, i zadał im pytanie: dzieci, czy macie tu coś do jedzenia? I Jan rozpoznał w tym człowieku stojącym na brzegu morza Pana i powiedział: to jest Pan. Kiedy Piotr się o tym dowiedział, rzucił się w morze, żeby dopłynąć do Pana jako pierwszy. To on powiedział Panu: pójdę za tobą na śmierć. Choćby wszyscy cię opuścili, ja cię nie opuszczę. On był tym, który zawsze próbował być pierwszym, bo tak chciał udowodnić Panu swoją miłość. Ale to, na czym zależało Panu od samego początku, to żeby Piotr nie udowadniał mu swojej miłości, ale żeby Piotr zaczął być świadomy miłości, którą Pan ma do niego. Jan był takim człowiekiem, świadomym Bożej miłości. On sam o sobie napisał: ten uczeń, którego miłował Pan. Piotr był zaprzeczeniem tego, próbując udowodnić w kółko Bogu swoimi uczynkami, tym, co mówił, swoją postawą, że on miłuje Pana. Ale Bóg tego nie chciał. Bóg chciał, żeby Piotr pojął głębię Bożego miłosierdzia, głębię Bożej miłości.
I Piotr pojął to w momencie, w którym już po swoim zmartwychwstaniu Pan zadał mu pytanie: Piotrze, czy mnie miłujesz? Zadał mu to pyta- pytanie trzy razy. Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej niż ci? I za trzecim razem Piotr zrozumiał, odpowiadając Panu: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że ja Cię miłuję. W tym momencie Piotr zrozumiał, i to jest to objawienie, które wczoraj dostałem, w tym momencie Piotr zrozumiał, że on nie musi Bogu nic udowadniać, że on Panu nie musi tego udowadniać, że Pan nie pyta go po to, aby dowiedzieć się, że Piotr go miłuje, aby Piotr mu to potwierdził, że, że on Pana miłuje, tylko pyta go po to, zadaje mu to pytanie po to, żeby Piotr doszedł w końcu do, do tego wniosku, żeby zrozumiał, że Pan wie wszystko i że on wie, że Piotr go miłuje, żeby przestał to Panu udowadniać. I wtedy, kiedy Piotr to zrozumiał, kiedy powiedział: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że ja Cię miłuję. W tym momencie Piotr to zrozumiał, kiedy to zrozumiał, Jezus, zauważcie, powiedział mu: teraz paś owce moje. W tym momencie Pan powierzył mu pasienie swojej trzody. Dlaczego akurat w tym momencie? Bo w końcu Piotr zrozumiał, że on nie musi nic Bogu udowadniać. Gdyby tego nie zrozumiał, to to pasienie trzody byłoby z miejsca rywalizacji, z miejsca pokazania innym, pokazania braciom innym, tak, apostołom, że on tutaj pasie tą trzodę, tak, z chęci takiej by to wypływało pokazania Panu, że on po prostu będzie jak najlepiej pasł tą trzodę. Ale kiedy robisz to z miejsca takiego zrozumienia, że Bóg mnie kocha, to już nie ma tam miejsca na rywalizację, bo ty nie potrzebujesz nikomu nic udowadniać, bo swoją tożsamość odnajdujesz nie w pasieniu owiec, nie w pracy dla Pana, ale swoją tożsamość odnajdujesz w miłości Jezusa i w tym, jak bardzo On cię umiłował. I nagrywam to, bo wiem, że to nie jest coś tylko dla mnie, co Pan mi pokazał, że ja często byłem takim Piotrem, chcącym Bogu coś udowodnić, że ja będę pościł, będę tu działał. Panie, widzisz, mi zależy na tym, żeby się rozwijało Twoje królestwo, mi zależy na tym, żeby głosić Ewangelię, mi zależy na tym, żeby pościć. Ja chciałem bardzo często Panu udowodnić, nawet nie innym ludziom już, ale Panu chciałem udowodnić, że mi na tych rzeczach zależy, że ja chcę być człowiekiem duchowym. Widzisz, Panie, ja tu chcę być człowiekiem duchowym, ja tu nagrywam filmy, ja tu głoszę Ewangelię, jeżdżę, jeżdżę do ludzi.
Pan mi pokazał, jak wiele we mnie było jeszcze z Piotra, a On chciałby, żebym ja był jak Jan, świadomym Jego miłości. Gdzie już robisz te rzeczy nie, aby chcieć coś Panu udowodnić, ale dlatego, że wiesz, że Pan cię kocha i żaden twój uczynek tego nie zmieni. Czy będziesz Panu służył, czy nie. Czy będziesz pasł Jego owce, czy nie. Nic nie zmieni Jego miłości do ciebie. I Piotr musiał to zrozumieć, że nawet jeśli on się wyprze trzy razy, to nie zmieni miłości Jezusa do niego. I w końcu to zrozumiał. I ja zrozumiałem to również wczoraj. Może dzisiaj jesteś w miejscu, w którym próbujesz pokazywać coś Panu, udowadniać Mu. Może już tyle razy obiecywałeś Mu, że już nie będziesz grzeszył, że będziesz się regularnie modlił. Może chciałeś swoimi modlitwami, poszczeniem, głoszeniem Ewangelii, czytaniem Biblii regularnym pokazać Panu, jak bardzo Ty Go miłujesz, udowodnić Mu tą swoją miłość. Bóg tego nie chce. Bóg wie, że Ty Go kochasz. On zna twoje serce. Nie musisz Mu tego udowadniać. Bóg chce objawić ci, jak bardzo On miłuje ciebie i aby to była twoja tożsamość. Abyś był jak Jan, a nie jak Piotr. I abyś nie odnajdywał w tych rzeczach, wszystkich chrześcijańskich rzeczach swojej tożsamości, ale abyś odkrył swoją tożsamość w byciu umiłowanym uczniem Pana Jezusa. Jesteś Jego umiłowanym uczniem. Nie dlatego, że On wybrał cię i jesteś kimś szczególnym, jednym z miliona. Boża miłość dla każdego jest taka sama, ale to od nas zależy, jak bardzo my jesteśmy jej świadomi. Jak bardzo dzisiaj jesteś świadomy Bożej miłości? Czy masz tą świadomość, jak bardzo miłuje cię Pan? Czy masz taką postawę jak Jan, umiłowany uczeń? Czy mówisz sa- sam o sobie w taki sposób? Czy myślisz sam o sobie w taki sposób, w jaki myślał o sobie Jan? On był tak blisko Jezusa. On spoczywał na piersi Jezusa na ostatniej wieczerzy, bo wiedział, że może. Inni nie wiedzieli, nie byli tak świadomi tego. Jan wiedział, że może podejść tak blisko. Inni trzymali się trochę na dystans. Ale Jan wiedział, że może. I ty możesz, i ja mogę podejść dzisiaj blisko. To jest to, z czym chciałem się dzisiaj z tobą podzielić. Nie musisz Bogu dzisiaj nic udowadniać. On wie, że ty Go miłujesz. Odpocznij w tej miłości i niech ona przemieni twoje życie dzisiaj. Błogosławię.